Witam w kolejnym odcinku na Home Food Kryger. Mamy jesień, a jak jesień, no to trzeba się jakoś rozgrzać, bo są chłodne, długie, ciemne wieczory. A jak rozgrzać, no to zupa, a że Polska stoi zupami, albo z zupami Polska stoi, jak kto woli, to zapraszam na zupę krem z marchewki, rozgrzewającą, taką z imbirem, taka naprawdę gęsta, treściwa, smaczna, przede wszystkim smaczna. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, że jak zupa krem, to będziemy blendować. Nie będziemy gotować jakoś konkretnych wywarów. Wywar zrobimy taki bazowy z naszej kostki warzywnej. Jak nie masz jeszcze, nie oglądałeś, jak zrobić domową kostkę warzywną, to polecam film. Link do filmu będzie w opisie lub w komentarzu. Zobacz, taka kostka warzywna po prostu zamrożona. Zalewasz wrzątkiem i masz bazę do zupy. Naprawdę gorąco polecam, wejdź w ten przepis, zobacz, jak to zrobić. Bulion warzywny, taki aromatyczny, świeży, bez żadnej chemii, bez konserwantów. Tak, mamy bazę. Przejdźmy dalej. Teraz nastawię garnek. Niech się tam podgrzewa, a ja w międzyczasie pokroję marchew. Jak zupa marchwiowa, no to oczywiście marchew będzie potrzebna. Będziemy blendować, więc nie muszę tego kroić jakoś dokładnie w kostkę, nie zależy mi na tym. Po prostu musimy tą marchew pokroić na mniejsze kawałki. Do rozgrzanego garnka daję oliwę. Niedużo, tak trochę na dnie. I wrzucam marchew po prostu. Tą marchew trzeba podsmażyć tak, nie przypalić, po prostu podsmażyć tak, żeby puściła soki. Ja tu zmniejszę na siódemkę z dziewiątki grzanie. I tak niech ona się tutaj smaży, a ja przejdę i pokroję resztę warzyw. Teraz kroję cebulę. Też nie trzeba tutaj nie wiadomo jak, będziemy to blendować, więc ta cebula musi być tylko pokrojona. Dwa ząbki czosnku.
Tu mam już imbir pokrojony, ja go po prostu wcześniej obrałem, pokroiłem, zamroziłem i z tego mrożonego imbiru skorzystam. On jest pełnowartościowy, a po prostu nie zepsuje się.
Imbir to korzeń roślinny. Jest szeroko używany jako przyprawa i suplement diety. Ma wiele właściwości zdrowotnych, które sprawiają, że jest popularny zarówno w kuchni, jak i w medycynie ludowej. Oto kilka głównych właściwości imbiru. Przeciwzapalny. W imbirze znajdują się substancje o działaniu przeciwzapalnym, które mogą pomagać w łagodzeniu stanów zapalnych w organizmie. Może być przydatny w przypadku problemów z zapaleniem stawów i bólów mięśni. Przeciwwymiotny. Imbir jest znany ze swojej zdolności łagodzenia nudności i wymiotów. Jest często stosowany w celu złagodzenia mdłości związanych z chorobą lokomocyjną, porannymi nudnościami w ciąży oraz nudnościami pooperacyjnymi. Leczenie bólu. Imbir może być pomocny w łagodzeniu bólu, zwłaszcza bólów głowy, migren i bólów menstruacyjnych. Działa jak naturalny środek przeciwbólowy. Poprawa trawienia. Imbir stymuluje trawienie poprzez zwiększenie produkcji enzymów trawiennych. Może pomóc w redukcji wzdęć i niestrawności. Obniża poziom cukru we krwi. Niektóre badania sugerują, że regularne spożywanie imbiru może pomóc w regulacji poziomu cukru we krwi u osób z cukrzycą typu 2. Imbir wzmacnia układ odpornościowy i jest bogaty w przeciwutleniacze i może pomóc w wzmocnieniu układu odpornościowego, co może pomóc w zapobieganiu infekcjom. Wsparcie dla zdrowia serca. Badania wskazują, że imbir może pomagać w obniżeniu poziomu cholesterolu i ciśnienia krwi, co może przyczynić się do zdrowia serca. Redukcja objawów przeziębienia i grypy. Imbir ma właściwości przeciwwirusowe i może pomagać w łagodzeniu objawów przeziębienia i grypy, takich jak ból gardła i kaszel. Promowanie utraty wagi. Niektóre badania sugerują, że imbir może pomóc w utracie wagi poprzez zwiększenie tempa metabolizmu i uczucia sytości. Warto natomiast pamiętać, że imbir może interagować z niektórymi lekami, dlatego zawsze warto skonsultować się z lekarzem przed rozpoczęciem suplementacji lub stosowaniem go w większych ilościach, zwłaszcza jeśli masz istniejące schorzenia zdrowotne. Imbir można spożywać na wiele różnych sposobów, włączając go do potraw, przyprawiając herbaty lub korzystając typowo z suplementacji.
Tak, teraz dorzucamy tą pokrojoną cebulę, imbir i czosnek. I to wszystko trzeba poddusić. Zaznaczam, nie przypal, żeby nie było gorzkie. Trzeba tylko zeszklić to wszystko.
Teraz pokroję ziemniaki. Ziemniaki tak samo. Po 3 minutach, jak duszę tutaj, jak podsmażam tą marchew i cebulkę, wrzucam ziemniaki. I też je lekko podsmażam. Teraz dodam soli. W tym momencie podlewam bulionem całość. Teraz do naszej zupy daję pieprz świeżo mielony. Tu już każdy musi po prostu według własnego uznania pieprz, płatki chili, żeby troszeczkę podkręcić, żeby ostrzejsza ta zupa była, rozgrzewająca. Moja zupa krem już jest gotowa. Teraz trochę jeszcze doprawię, trochę soli. Jest szczypta cynamonu, dosłownie szczypta. Pięknie pachnie teraz. Tak, to było potrzebne. Jeszcze trochę
Ostrości.
płatków, tak, trochę ostrości, płatki chili. I teraz odstawiam do wystudzenia i za jakieś 10 minut będę to blendował. Zupa jest przestudzona, teraz zblenduję. Jak zupa będzie za gęsta po prostu, zupa krem będzie za gęsta, to można dodać jeszcze bulionu, ewentualnie trochę rozcieńczyć wodą. Bulion będzie oczywiście lepszy. Tak, teraz trzeba nałożyć i skonsumować, sprawdzić, czy smaczna. Na zupkę daję natkę pietruszki, daję ziarna słonecznika i odrobinę śmietany osiemnastki. Możesz dać kremówkę, możesz dać jogurt jakiś taki naturalny, gęsty. Ja w takiej wersji będę konsumował. Sprawdźmy na smak. Pięknie pachnie.
Czuć cynamon, czuć imbir. Naprawdę, słuchajcie, bardzo fajna sprawa na takie jesienne dni. Idealna zupka. Faktycznie ten imbir rozgrzewa. Jest smak podkręcony. Coś pysznego. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za oglądanie, dzięki za wszystkie lajki i życzę miłych wrażeń smakowych. Daj w komentarzu, jak zrobisz, skorzystasz z tego przepisu. Daj w komentarzu znać, jak Ci wyszło i czy smakowało tak samo dobrze jak mi. Cześć!